Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Radek, a to kolejny odcinek Minecraft Solvenia. Na początku chciałbym zaznaczyć, że regularność ostatnio nie jest moją dobrą stroną. <laughs> Tak, myślę, że to się da jakby... Wszyscy to widzicie, ok? <laughs> Cóż, tak już bywa. W dzisiejszym odcinku, zaraz pogadamy sobie, dlaczego jest w takiej formie, takiej timelapsowej. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie dwie faremki. Będą to farmy bambusa oraz trzciny cukrowej. Trzciny cukrowej. To są takie farmy, które się nazywają Zero Tick Farm i produkują naprawdę spore ilości przedmiotów, a są bardzo łatwe do stworzenia. Tak, dlaczego w takiej formie timelapsowej? Próbowałem nagrać sobie normalny odcinek Minecrafta w taki, wiecie, w taki mój sposób, że po prostu siadam, gadam do mikrofonu jakieś głupotki, coś tam sobie buduję i potem wycinam to, co nieciekawe i powstaje odcinek, ale po prostu większość tego odcinka ja po prostu milczałem, po prostu nie wiedziałem, co mam mówić, dlatego stwierdziłem, że żeby z powrotem tak jakby się do tej serii przyzwyczaić, zrobię sobie timelapsa, który nie będzie zbyt długi i pokomentuję go post factum, po prostu z pozycji montowania, mając wcześniej zapisane pewne punkty, do których mógłbym się odnieść. Jest kilka spraw, które można by było poruszyć na tym materiale. Mianowicie taka, że ja naprawdę, zanim teraz była taka kolejna przerwa, oczywiście nagrałem w sumie jeden odcinek tylko i potem znowu była przerwa dosyć długa. Ja sobie tam nagrywałem Outlasta i The Last. I zanim powstała ta przerwa, ja miałem dosyć sporo zapisanych projektów, których teraz niestety nie mogę odpalić, bo mi się tu nagrywa. No nieważne, w każdym razie miałem dosyć sporą ilość zapisaną w notatniczku projektów redstone'owych, jak także projektów po prostu czysto budowlanych. A jak wiecie, budowanie w tej serii to podstawa.
Chociaż ja bardzo lubię robić te różne farmy i po prostu mieć w opór przedmiotów. Pamiętam, że ktoś tam zasugerował w komentarzach, przepraszam teraz, że nie pamiętam twojego niku, żebym zbudował ruiny świątyni azteckiej. Mi ten pomysł się podoba. Ja już tam sobie mniej więcej ogarnąłem miejsce i jeżeli nie postanowię znowu zniknąć z Minecraftem, no to takową świątynię sobie wykonamy. Wydaje mi się też, że opcja takich timelapsów jest bardzo fajna. Co jakiś czas sobie po prostu robić takiego timelapsa, albo po prostu pod muzyczkę, albo z komentarzem. Tak po prostu, wiecie, dla odmiany, dla troszkę innej perspektywy. Tutaj, jak już widzicie, zacząłem sobie budować tą drugą farmę bambusa. Z nią miałem troszkę większy problem niż z sugarcane'em, ponieważ zbudowałem to trochę nie że do góry nogami, tylko na odwrót. Potem <laughs> zobaczycie sami, że głowiłem się długo, dlaczego mi ten bambus nie wyrasta, ale dobrze. Właśnie, to był taki trochę mój problem, który mnie zszokował, że ja po prostu odpaliłem tą grę. Chciałem sobie porobić jakieś takie głupotki czyste na tym odcinku i tylko właśnie pogadać z wami, tak jak teraz mówię do mikrofonu, bo chciałem sobie robić takie poboczne rzeczy. I zacząłem, ale wiecie, tematy mi się wyczerpały po 2 minutach. Poczułem się jak na samych początkach po prostu mojego nagrywania. Dlatego wiecie. Ja od dawna naprawdę miałem ochotę pograć w Minecrafta, ale po prostu nie wiedziałem jak mam nagrywać, jak się zabrać do nagrywania. Dlatego nie było tego Minecrafta. Chciałem się też zapytać was, ponieważ wiecie, wychodzą coraz to nowe wersje, widziałem tam w ogóle, że w 1.16 ma być duży update Netheru, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Natomiast mój texture pack jest outdated. Jest pod wersję 1.14.4. Nie widzę jakichś bardzo dużych problemów z tym texture packiem, ale chciałem po prostu zaznać waszej opinii. Czy mam zostać na tym texture packu tak długo, aż nie będzie nam to sprawiało problemów? Czy po prostu znaleźć jakiś inny, który by pasował do tej serii? Możecie śmiało pisać w komentarzach, co sądzicie.
Tak samo tutaj na tym nagraniu nie mam jeszcze shaderów. Nie zdążyłem jeszcze pobrać Optifine'a razem z shaderami pod tą wersję. Tak samo mało wiem o tej wersji. Wiem, że tam są jakieś te pszczoły dodali, miód i tak dalej, ale na razie gram w ciemno. <laughs> Kolejny raz zniszczyłem tą faremkę. Ale na pewno teraz już się nauczyłem, że budując w dobrze oświetlonym miejscu te shaderki fajnie pasują, ale jak się buduje farmę czy coś, to należy je wyłączyć po prostu dla samej widoczności, żeby po prostu widz miał lepiej. Mniej więcej omówiłem już wszystko. Chciałbym jeszcze pozdrowić, bądź też podziękować jednemu widzu. Może jest was więcej, ale ten widz o ksywce Goldman. Kilka razy już widziałem zapytanie od niego, kiedy odcinek z Minecraft. Także wybacz mi, że musiałeś czekać. Mam nadzieję, że ten odcinek zaspokoi twoje oczekiwania. I mam nadzieję, że będzie ich się pojawiało więcej. Także po prostu dziękuję ci, że cały czas czekasz pomimo moich nieobecności. To tyle ode mnie. Wy sobie w spokoju pod muzyczkę dooglądajcie tego timelapsa, a ja zapraszam was na kolejny odcinek, z czego to nie będzie. Mam nagrane dużo materiału jeszcze z The Foresta. Mam trochę Outlasta nagranego, także to wszystko się spożytkuje. Outlasta sobie dokończymy, ponieważ sam chcę po prostu przejść ten dodatek. Potem może sobie z dwójeczką polecimy. Ale mam nadzieję, najbardziej marzę o tym, żeby wrócić z grubej rury do Minecrafta. Mam nadzieję, że to nam się uda. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.